Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 5, wiersz 38 i 39. Słyszeliście, iż powiedziano, oko za oko, ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie sprzeciwiajcie się złemu, a jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Też bardzo ważne słowo i bardzo znane zresztą, które niejednokrotnie jest cytowane przez ludzi, oko za oko, ząb za ząb i teraz jeżeli ktoś cię uderzy w jeden policzek, nadstaw mu i drugi. I niejednokrotnie zauważam, że interpretacja tego słowa doprowadza do pewnego zamieszania i niejednokrotnie może też ktoś pomyśleć sobie, no to ja muszę być zawsze narażony na cierpienie, na zniewagi, na złe traktowanie ze strony innych, bo mam nadstawić drugi policzek, mam być zawsze gotowy na cierpienie. I pojawia się taki masochizm, no nie będę miał powodu do radości, nie będę miał powodu do szczęścia, bo zawsze muszę nadstawić właśnie drugi policzek, żeby ktoś znów mnie uderzył, żeby doznać jakiejś przykrości i smutku. Czy faktycznie Jezus Chrystus to miał na uwadze, żebyśmy byli takimi cierpiętnikami, żebyśmy byli takimi osobami, którymi można tak popychać i źle traktować, osoby, które nie potrafią się wybronić, nie potrafią się odezwać? Czy o to Panu Jezusowi chodziło, żebyśmy tak rozumieli nasze chrześcijaństwo? Warto zauważyć, że Jezus powiedział, jeżeli ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Czyli nie mamy nadstawić drugi raz prawego policzka, ale mamy nadstawić drugi policzek. Czyli w takim przypadku lewy policzek. W judaizmie była taka zasada, że takie czynności jak uderzenie, jak karcenie, w ogóle czynności, które nie były zbyt szlachetne, wykonywało się lewą ręką. I łatwo sobie wyobrazić, kiedy ktoś naprzeciwko nas stoi, używa lewej ręki, to uderzy nas w prawy policzek. I tutaj Jezus mówi, jeżeli ktoś cię uderzy w prawy policzek, no logiczne to jest, no bo ktoś używa lewej ręki, to uderzy nas w prawy policzek. I wtedy Jezus mówi, aby nadstawić mu drugi policzek, nie ten sam. I to jest wielka mądrość tutaj w tym tekście i w tej nauce Jezusa Chrystusa, bo kiedy nadstawimy prawy policzek, czyli Zgodzimy się nawet, że ktoś w konfrontacji z nami może nas źle traktować, ale w tym momencie, kiedy nastawiamy drugi policzek, czyli lewy policzek, w tym momencie osoba, która ma uderzyć lewą ręką, czuje dyskomfort, bo już nie jest tak łatwo uderzyć lewą ręką osobę, która stoi naprzeciwko, w lewy policzek. I tu jest taki przekaz, takie przesłanie dla nas, aby w relacjach z ludźmi, którzy nas źle traktują, doprowadzić ich w takiej Bożej mądrości do takiego dyskomfortu, aby nie mieli już takiej możliwości, by nas źle traktować, by już nie mieli takiej możliwości, by znów uderzyć nas w ten sam policzek. Nie mają nas uderzyć w ten sam policzek, jeżeli już nadstawmy drugi, lewy. A to doprowadza do niewygody, do dyskomfortu, do takiej sytuacji, która jest trudniejsza przynajmniej dla oprawcy. Na potwierdzenie takiego zrozumienia nauki Jezusa Chrystusa możemy posłużyć się również przykładem apostoła Pawła. Kiedy był przesłuchiwany przez Radę Najwyższą, w 23 rozdziale Dzieł Apostolskich czytamy, że arcykapłan Ananiasz w drugim wierszu rozkazał tym, którzy stali przy nim, uderzyć go w twarz. Jak wtedy zareagował apostoł Paweł? To właśnie tutaj w taki praktyczny sposób jest pokazanie nadstawienie drugiego policzka, doprowadzenie kogoś do takiego dyskomfortu, do braku umiejętności, do braku możliwości, by dalej krzywdzić. Wtedy właśnie jak zachował się Paweł, czytamy, rzekł Paweł do niego, uderzy cię Bóg ściano pobielana. Zasiadłeś tu, aby mnie sądzić według zakonu, a każesz mnie bić wbrew zakonowi? Ci zaś, którzy słyszeli to, stali obok, rzekli, arcykapłanowi Bożemu złorzeczysz? Paweł rzekł, nie wiedziałem, bracia, że to arcykapłan. Napisano bowiem, że o przełożonym ludu twego źle mówić nie będziesz, czyli przełożony arcykapłan nie może dać powodu do tego, żeby źle o nim mówić. I bardzo tak inteligentnie, mądrze, przebiegle zachował się Paweł. Nie powiedział, że oj, to teraz ja muszę cierpieć, bo mnie uderzyli, to dla Chrystusa będzie cierpiał. Tak, oczywiście Paweł był gotowy, żeby cierpieć, ale gdy miał też możliwość wybronić się, powiedzieć, dlaczego to robisz, dlaczego tak postępujesz, to z takiego prawa i z takiej możliwości, z takiego przywileju też powinniśmy skorzystać. Nie możemy tak dawać się popychać na lewo, na prawo i źle się traktować przez innych. Możemy się odezwać, możemy powiedzieć, dlaczego to robisz, to jest nie w porządku.
Do Koryntian również takie pouczenie apostoł Paweł skierował. W 11 rozdziale drugiego listu do Koryntian czytamy, w 19 wierszu i poniżej, jak Paweł do wierzących mówi: chętnie bowiem znosicie głupców, wy, którzyście mądrzy. Znosicie bowiem, gdy was ktoś niewolnikami robi, gdy was ktoś wyzyskuje, gdy was ktoś łupi, gdy się ktoś wynosi, gdy was ktoś po twarzy bije. I tutaj apostoł Paweł napomina zbór, tak nie powinno wyglądać nasze chrześcijaństwo. To nie byłby też żaden dobry przykład, ani żadne dobre świadectwo, kiedy byśmy pozwalali, by inni źle nas traktowali. Ciągle zasada obowiązuje oko za oko, ząb za ząb. Jednak jest miłosierdzie nad tą zasadą, ale to miłosierdzie nie anuluje zasady oko za oko, ząb za ząb. Musi być porządek, musi być jakaś taka zasada uczciwego, wzajemnego traktowania się. A więc jeżeli w naszej codzienności znosimy trudności ze strony innych ludzi, przykrości, ktoś nas źle traktuje, ktoś nas uderzy w prawy policzek. Tak, bądźmy gotowi na dalsze relacje z takimi ludźmi, ale nie nadstawiajmy tego samego policzka. Nadstawmy lewy. A wtedy to doprowadzi do jakiejś takiej niewygody czy takiego dyskomfortu dla tego, który nie jest w porządku względem nas. Możemy się odezwać, możemy powiedzieć, dlaczego to robisz. To nie ma nic wspólnego z tym, że nie potrafimy przebaczyć. Tak, oczywiście przebaczamy, ale w tym momencie też potrzebujemy chronić swoją godność. Jesteśmy dziećmi Bożymi, jesteśmy w oczach Bożych Jego własnością, Jego stworzeniem i też w takiej godności, w takim poszanowaniu dla siebie mamy też postępować, żyć i tam, gdzie trzeba, mamy się wybronić, mamy chronić swoją osobę. Niech to dzisiaj będzie taką naszą inspiracją w różnych relacjach. Często, gdy chodzi o najbliższych, to jest najbardziej bolesne. W małżeństwie, w rodzinie, wśród przyjaciół, kiedy jest złe traktowanie. Możemy się odezwać, możemy w mądry, właściwy sposób zareagować. Dlatego prosimy Ciebie, Boże, o to, byś dał nam taką mądrość, taką bardzo praktyczną mądrość, jak w takich różnych sytuacjach się zachować, jak się odezwać, czy przemilczeć, czy zrobić krok wstecz. Jakkolwiek, Panie, daj nam mądrość, abyśmy w naszych sercach mieli pokój i zawsze takie poszanowanie dla Własnej osoby, którą mamy tą wartość właśnie w Tobie. Ale jednocześnie też jesteśmy gotowi, gdy trzeba, cierpieć dla Ciebie, Chryste, po to, aby nie zaprzeć się wiary w Ciebie, ale być zawsze wiernymi. I to aż do końca. Dopomóż nam znaleźć w tym taką równowagę. Amen.